A na tym filmie robię pizzę z nutellą.
Uh-oh.
Link do tego, jak zrobić ciasto, jest w opisie. I te dwie kulki po dwóch dniach scaliły się w takie coś. I z tego oto ciasta, tak sobie to wyrosło po godzince. To są kulki z wczoraj. Przygotowanie kulek też na tym filmie jest. I można sobie to przesunąć do tego momentu. Przygotowanie tych kulek na tym filmie też jest, ale dziś zajmę się czymś trudniejszym. Trudniejszym dlatego, że za pierwszym razem mi nie wyszło i znam osoby, którym też nie wyszło. A mianowicie zrobimy pizzę z...
Tak, zrobię pizzę z nutellą, bananem, serkiem mascarpone. Ogólnie ja naprawdę nie byłem fanem, nie jestem w ogóle fanem słodkich jakichś deserów, tego typu rzeczy. I ogólnie... Ech, to jest ciężki temat. Umówmy się, no to to nie jest pizza. Znaczy to jest pizza na słodko, ale, ale już wtedy pizzą nie jest, nie? Jak dla mnie pizza musi być słona, ale mimo wszystko warto spróbować, ponieważ mnie namówił pewien pizzaiolo, spróbowałem i od teraz raz na jakiś czas do tego chętnie wracam, a żeby zrobić pizzę z nutellą, no to trzeba zrobić jakiegoś myka i dziś spróbuję właśnie zrobić to lepiej, bo używałem do niedawna folii aluminiowej, czy tam sreberka, złotka, jak to woli, ponieważ chcę, że gdy wrzucę placka bez sosu, bez niczego, to on po prostu urośnie cały i tak nie chcę. Wyjdzie focaccia wielka. Nie chcę tej buły, chcę pizzę cienką i z niej zrobić właśnie pizzę z nutellą. To będzie zarąbiste. Używałem do tego złotka, żeby to ciasto sobie na środku nie wyrosło, ale złotko, sreberko czy folia aluminiowa, ona się czasami lepi do ciasta i to jest straszne, po prostu jak się do ciasta przylepi, to ciężko to wyjąć i no przecież trzeba tą folię zjeść potem i masakra. Dlatego zacznę od tego, żeby wyciąć, tu mam miarkę, to jest miarka na pizzę. Ja potrzebuję mniejsze kółko, ale kółko. Mam plan nawet, jak to zrobić szybko. Wytnę pół kółka i będzie całe kółko. A nawet jak wytnę pół z pół kółka, to wyjdzie mi całe kółko chyba. Mam nadzieję, że to widać, jak się nagrywa, bo ja nie widzę monitora. A nie, to to. To nie. Haski żart. No i dobra, nie? I to będzie moim kółkiem. Zaraz lecimy dalej.
Jest to wielki kawał pizzy, ale już przestanę rozciągać. Trochę to jest za dużo. Hmm. To jest metoda dobra. Krócę sobie, mam nadzieję. Wow. To co? Deska mąką, lekko posypana. Pizza wjeżdża. I tak takim czymś... Dobra, jeszcze trochę zmniejszę. Dalej za duże. I z takim czymś w każdym razie. No okej, praktycznie. I z takim czymś ta pizza wleci do pieca. Do pieca. Do piekarnika, domowego piekarnika dwieście pięćdziesiąt stopni. Ale żeby mi to nie uciekło, bo ja mam termobieg włączony, to jeszcze mu dorzucę ten kawałek, o. Może jakoś to... Mam nadzieję, że po prostu pod wpływem termobiegu ten papierek nie poleci. A nie zostawiłem sobie więcej ciasta, żeby mu to obciążyć. O, może tak. Powinno być ok. Pizza jeździ, jeździ. Może śmiało wlatywać do piekarnika. Dobra. Zapomniałem, że ten papier się może spalić, a już jest raczej czas. Uh-oh. No to mamy ogień. Na to musisz uważać, jak robisz pizzę z nutellą. Bo się podpalił papier. <laughs> Ale ogólnie co to wyszła fajna. Dobra. Uh-oh. Wszystko jest pod kontrolą. Uh-oh. To pozmywam. A.
To się porobiło. Mam nadzieję, że podłogi nie, spa- nie spaliło. No, a poza tym to tak by to wyszło. Wygląda dobrze. No to się zagadka rozwiązała, czemu częściej używa się złotka do tej pizzy. Najlepszy deser ever. Jazda.